Aleksander Ładoś urodził się we Lwowie w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym jako syn Jana Ładosia i jego drugiej żony Albiny z domu Kalous. Mimo że mieszkał w stolicy Galicji, identyfikował się z miejscem pochodzenia swojego ojca, czyli z małym wówczas miasteczkiem zwanym dziś jako Głogów Małopolski.
Rolandzie, byłeś odpowiedzialny za lwią część tego filmu, za produkcję, za realizację, za scenariusz, za zdjęcia. Co stanowiło największe wyzwanie w tym filmie?
No, wyzwa- Cały film generalnie był wyzwaniem. Generalnie temat był wyzwaniem, ponieważ temat nie jest w żaden sposób opracowany. Ten film oprócz tego, że miał to swoją warstwę taką realizacyjną, on miał taką swoją warstwę też historyczną, bo przede wszystkim cały proces powstawania filmu był też procesem odkrywania postaci Aleksandra Ładosia, zarówno przeze mnie jako, jako reżysera, jako osoby, które, która przy każdej zdjęcia, przy każdej wypowiedzi słyszała nowe informacje, dostawała informacje, których wcześniej nie znała. I tak samo o to chodzi, że to było też usystematyzowanie tego, co dowiadywaliśmy się, tej całej dawki wiedzy, bo z każdego źródła, od każdej z osób, która się wypowiadała w filmie, dostawaliśmy mnóstwo informacji. To trzeba było usystematyzować, zastanowić się, jak to ułożyć w całość, żeby w półgodzinnym filmie zawrzeć historię, nie zanudzić widza, ale równocześnie zaciekawić, żeby nie pominąć tego, co jest ważne, ale po prostu też nie zbombardować tutaj Państwa nadmiarem informacji, które by po prostu sprawiły, że, że, że zamiast skupić się na postaci, to, to gdzieś może by się pojawiła jakaś frustracja, że trochę za dużo tej wiedzy. Trzeba było po prostu zadecydować, jak tą postać pokazać, jak ją przybliżyć, zwłaszcza że no, no nie mówimy o postaci, która jest szeroko znana. Tak naprawdę ten film pełni tą funkcję, że ktoś, kto, kto zobaczy ten film, dowiaduje się o tej postaci. W znakomitej większości widzów, tak pewnie podejrzewam, będzie w znakomitej większości przypadków, że dopiero po obejrzeniu filmu ktoś będzie wiedział, kim Aleksander Ładoś był i czym się zajmował, więc to też była taka myśl, która mi towarzyszyła, że ja nie robię kolejnego filmu na temat postaci, którą wszyscy znają, tylko tak jakby wprowadzam może troszkę do świadomości do społeczeństwa tą postać.
Praktycznie do dwa tysiące siedemnastego roku o Aleksandrze Ładosiu niewiele można było powiedzieć, bardziej w związku ze jego działaniem jako ludowiec, bo on jeszcze przed wybuchem pierwszej wojny światowej wstąpił do Polskiego Stronnictwa Ludowego Piast i do końca działaczem ludowym był i głównie właśnie jakieś biografie związane z jego działalnością w okresie międzywojennym, kiedy on uczestniczył w różnego rodzaju zjazdach ludowców, czy pisał do dzienników organów prasowych właśnie P S L u. To, to głównie tą stronę jego działania znano. Natomiast bardzo mało jest informacji na temat jego działania jako dyplomaty. Na przykład w monumentalnym opracowaniu historii dyplomacji polskiej jest tylko dwukrotnie wzmiankowany. Raz jako kandydat na polskiego ambasadora w Turcji, w Ankarze, i drugi raz właśnie jako poseł w czasie drugiej wojny światowej w Bernie. Ale tylko tyle, jedno zdanie. Jedno zdanie, żadnej informacji mówiącej szerzej o jego działalności związanej z ratowaniem Żydów na terenach okupowanej Europy. Przez wiele lat my żeśmy nie wiedzieli. Nie wiedzieliśmy totalnie nic na temat jego działalności związanej z, ze sprawami paszportowymi. No i w dwa tysiące szesnastym placówkę berneńską objął ambasador Jakub Kumoch. Zrobił raut. Raut dla dyplomatów, dla konsulów, dla wszystkich osób związanych z polską ambasadą w Bernie. I jednym, jedną z osób, która została zaproszona, był honorowy konsul Polski w Zurichu, szwajcarski Żyd Markus Blechner. I on, przekraczając próg ambasady, powiedział ambasadorowi, że to dla Żydów szwajcarskich jest miejsce święte. Ambasador polski nie wiedział dlaczego, zapytał się. On mu odpowiedział, że tutaj w czasie drugiej wojny światowej urzędował polski ambasador Aleksander Ładoś. I jest święte dlatego, że wielu Żydów zawdzięcza mu życie.
W sześćdziesiątym trzecim roku Aleksander Ładoś zmarł. Wtedy po raz pierwszy w prasie polskiej ukazała się wzmianka. Przekrój. Na drugiej stronie, na dole taką piszę, zmarli, taką rubrykę prowadził. I w tej rubryce, jak Aleksander Ładoś zmarł, było napisane zmarł Aleksander Ładoś, poseł tam i tak dalej, i tak dalej. Więc mi się wydaje, że w pie-, to była pierwsza wzmianka w polskim, w polskich czasopismach. Myśmy mieli kontakt taki dość daleki z Aleksandrem Ładosiem. Wiem, jak ojciec jeździł do Warszawy, że tam Aleksander w kiosku ruchu sprzedawał. Nie wiem, czy to była prawda, bo ja jeszcze byłem wtedy takim dosyć małym chłopakiem, więc mogą wy-, te, być wypaczone te informacje. Potem zmarł, y, no, jest jego, y, grób w Warszawie, prawdopodobnie będzie odnowiony, bo czynimy starania w tym kierunku. Później robiliśmy drzewo genealogiczne rodziny. Staraliśmy się z Zbigniewem Ładosiem, moim, y, takim bratem stryjecznym, żeby po prostu nadać mu sprawiedliwy wśród narodów świata. Odmówiono. Teraz była druga próba, znowu odmówiono. To tak po prostu są takie tematy do rozważania na później.